W tym odcinku prześledzimy 5 najbardziej kultowych map w Counter-Strike 1.6. Dla wielu graczy te mapy wytworzyły masę przyjemnych wspomnień, a gra na nich zabijała poczucie czasu. Być może mapy, które wymienię w tym odcinku, również grałeś i dobrze je wspominasz. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. de_rats 1337. Dla wielu uważana za najlepszą mapę graną na serwerach społeczności. Fenomen tej mapy może wynikać z jej odmienności względem innych map, a chodzi o jej rozmiar. Akcja rozgrywała się w powiększonej kuchni, gdzie my gracze jesteśmy jak takie szczury. Nawet umieszczono pułapkę, w której przynętą jest awka. Mapa była ciekawa, posiadała wiele tajemnych przejść i pików, gdzie mniej doświadczonych można było zaskoczyć swoją pozycją. de_rats 1337 wprowadziła coś nowego i po prostu się nie nudziła. Można było w nią grać godzinami. Dla wielu graczy mapa kojarzy się z mile spędzonym czasem na serwerach społeczności. I nie tylko z tą mapą, bo w tym odcinku wszystkie z nich dla większości zbudowały miłe wspomnienia. Poolday, po prostu basen, jak sama nazwa na to wskazuje. Ej, w sumie poszedłem na basen. Prosta, dynamiczna mapa, idealna do zagrania deathmatcha. Mapa została dodana nawet w popularnym, już nieco wymarłym Pixelgunie. Ludzie ją pokochali za to, że nie była przesadzona, w tym sensie, że maksymalnie uproszczona. Idealna dla graczy, którzy chcieli skupić się jedynie na strzelaniu, a pomniejsze czynności pominąć. Myślę, że na spokojnie Poolday można posadzić od razu obok de_rats 1337. Taka jest moja opinia, napiszcie, jak wy uważacie. Aztek. Ta mapa jest raczej każdemu znana. The Aztec przenosi nas w deszczowe ruiny świątyń pozostawione przez Azteków. Dowody na to, że świątynia jest opustoszała, są widoczne w kilku miejscach szkielety. Dlatego, że świątynia jest Azteków, można się domyślać, że akcja mapy rozgrywa się w Meksyku. Myślę, że sukces odniosła z powodu swojej tajemniczości i wszechobecnej ciekawości poznania właśnie tej mapy. Spójrzcie tylko na to. Lekka mgła, deszczowa pogoda, dużo zieleni, podmokły teren oraz ruiny świątyń. To wszystko dodawało właśnie wcześniej wspomnianej tajemniczości, no i po prostu takiej chęci zagłębienia się w ten świat. Najbardziej można było tego doświadczyć w sytuacjach 1 na 1. Chyba każdy z nas zna jakieś kultowe westerny. Jeśli nie, to może ja kilka wymienię. Na przykład Dzika Banda, W samo południe i Siedmiu Wspaniałych. Myśląc o CS-ie i westernie, do głowy od razu wpadnie na myśl o de_westwood. Jest to kolejna niezwykle klimatyczna mapa, która dla fanów westernów jest wręcz idealna. Ale nie tylko, bo każdy z graczy kocha ją w swój indywidualny sposób. Niektórzy za ciekawy rozkład budynków, a inni za to, że do większości z nich da się po prostu wejść i poczekać bądź zaskoczyć enemy. Niektórzy gracze zamiast być w budynkach woleli skakać po dachach, co też nie wydawało się być najgorszym pomysłem. Mapa sama w sobie naprawdę doceniana i mile wspominana przez społeczność. To już ostatnia mapa w tym odcinku. W tym momencie możesz napisać, o jakiej mapie myślisz. Ja starałem się dodać i urozmaicić nieco ten odcinek. Wiem, że pozostało jeszcze wiele kultowych map, które mogłyby wejść w miejsce tej ostatniej, o której właśnie mowa. A mowa o cs 747. Akcja rozgrywała się na lotnisku, ale większość działo się w samolocie. Na tej mapie naszym przeciwnikiem były małe przestrzenie. Ciężko było nie trafić, ale łatwo wyrwać headshota. Trybem, którym grano tą mapę, było ratowanie zakładników. Jedna z nieco zapomnianych map, która przez jedną grupę graczy była kochana, a przez drugą znienawidzona. Jak dla mnie ma coś w sobie, ale mogła czasami irytować.
Podsumowując, myślę, że każda mapa ma swój odmienny klimat oraz zamysł. Mapy się od siebie różnią, przez co większość map ogólnie jest ciekawa i nie mówię tylko o tych z odcinka. Deweloperzy, którzy pracowali nad nimi, stworzyli dla wielu miejsce, w których można było uciec od problemów świata realnego i na jakiś czas odprężyć się wraz ze znajomymi. Po latach warto spojrzeć na tą pikselową grafikę i zobaczyć coś więcej niż tylko piksele, bo aktualnie może nam czegoś brakować w obecnych grach, a nasze uczucia wobec starszych produkcji napawają nostalgią. Dzięki za oglądanie, siemano.